Hejka, witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy rozwiązywać quizy o MovieStarPlanet. Pierwsze pytanie, które mi tutaj zasłoniło, ile jest rodzajów V I P ów? No to trzy. Teraz, okej, następne pytanie. Kto aktualnie jest pierwszym High Stories? Nie wiem ogólnie, jak się to czyta. W komentarzu możecie pisać. Więc myślę, że jest to Juna trzynaście. Jakiego nie ma M S P? Mm, japońskiego? Ok, następnie ile było M S P? Mm, dwa, tak myślę. Ok, co to za aplikacja? Mm, Bonnie coś tam, coś tam, bo Bonnie Planet zupełnie inaczej wygląda. Jak zdobyć oznaczenie żarej? Nie wiem, jak się to czyta. Mm, chyba trzeba kupić V I P a. Dobra. Ile jest leveli? Okay, więc ile jest leveli? Z tego co wiem, można mieć sto leveli, ale jakimś cudem po prostu... Kurde, przecież ja to na... A. Ale jakimś cudem po prostu na trzynaście ma sto pierwszy level, więc nie wiem, może to była dawna aktualizacja. Dobrze. Mm. Dalej. Kim oni są? To jest chyba Sky albo Zack. Nie wiem, zobaczmy, jakie będą odpowiedzi. Hmm. Chyba Pixie Star i Zack Stars. Nie? A co? Aha, i zaś. Czy oni... On istnieje? No tak. No tak. Przepraszam, ale nie wiem, czemu mam na tej stronce lagi i często myszka mi odmawia posłuszeństwa. Kto był najsławniejszym Movie Star kiedyś? Dobrze, zobaczymy. Mm, to jest drugie pytanie. A, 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 a. To jest jakiś ananasek, ale może Ala Kinga, bo wtedy była taka, taka popularna. Dobrze. Mm. Kto jest ten, był najsławniejszym chłopakiem? Nie wiem. No to taka długa nazwa, więc dlatego tak wybrałam. Mhm. Dalej. Czy istnieje taka aplikacja? Jeśli po prostu zrobili z tego baner, to myślę, że istnieje. Okej. Którzy sławni youtuberzy nagrywali M S P? Yy, yy, yy. Olciak nie nagrywała, bo tak to bym to zaznaczyła, ale może... Może to. Ojej. Udało się. Kiedy M S P obchodził rodziny? W kwietniu myślę, bo Coś tam w kwietniu zawsze jest tych, tego, tych rzeczy więcej. O, zgadliśmy. Kiedy zmieniono coś tam głównej strony? Mm, mm, mm. Nie wiem, może piętnastego maja dwa tysiące czternastego? piętnastego maja dwa tysiące czternastego roku. Jak brzmi pełna nazwa MovieStarPlanet po polsku? Już ją powiedziała. Nie wiem, może... Nie wiem, może Planeta Gwiazd Filmowych? Nie wiem. <laughs> Myślałam, że chodzi to o MovieStarPlanet. O, dobra. Jesteś mistrzem w grze czternaście na szesnaście. <laughs> Więc to będzie na tyle w tym odcinku. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I piszcie na dole w komentarzach, czy chcielibyście właśnie więcej takich filmów. Pa!